Dzień dobry, a teraz będzie hit, czyli część druga podręcznika, rozdział trzeci, temat piąty. Trzecia Rzeczpospolita, konstytucyjne zasady ustrojowe. Oglądamy. Zacznę może od tego, że na tej lekcji też często będę znikał, ponieważ będzie parę schematów, które chciałbym, żebyśmy powolutku sobie ogarnęli, a potrzebujemy do tego całego ekranu. Dlatego zacznijmy sobie może od podstaw. Konstytucja pochodzi z 2 kwietnia roku 1997. Rozpoczyna się ona preambułą, czyli uroczystym wstępem, takim podniosłym, patetycznym, który mówi o tym, dlaczego ta konstytucja jest uchwalona, jakie są wartości, zasady w niej zawarte. I generalnie nasza konstytucja jest jedną z najbardziej rozległych, rozlanych konstytucji w Europie, ponieważ ma dosyć dużą ilość rozdziałów. I każdy z tych rozdziałów ogólnikowo bądź bardziej szczegółowo, w zależności od rozdziału, opisuje konkretne elementy, które będą wchodziły w skład naszej konstytucji. Nasza konstytucja, bo może też jako drugi krok, który sobie wykonamy, ma swego rodzaju zasady ustrojowe. I proponuję te zasady ustrojowe po prostu zapamiętać. One są dosyć istotne, dlatego żeby one były bardziej kolorowe. Ja znikam i idziemy sobie do tych zasad, o których mówiłem wcześniej. I tak, pierwszą zasadą demokratycznego państwa prawa jest zasada państwa prawa. Czyli, że organizacja, działanie władzy publicznej oparte są na prawie i prawo określa wzajemne relacje między organami władzy a jednostkami. Drugą ważną zasadą jest zasada suwerenności ludu lub narodu, czyli lud, naród uznaje się za źródło władzy. Zasada przedstawicielstwa lub reprezentancji oznacza, że my, czyli społeczeństwo, sprawuje władzę poprzez swoich obywateli wyłonionych w wyborach. Zaraz będziemy sobie robili ku temu pewnego rodzaju schemacik. Kolejna to zasada podziału władzy. Oznacza, że ustrój opiera się na trzech równoważących się i wzajemnie ograniczających się władzach: ustawodawczej, wykonawczej, sądowniczej. Ja nie będę teraz robił żadnych aluzji, ale wiedzmy, że mamy październik, kiedy nagrywam, jeszcze przed wyborami roku 2023. Zasada pluralizmu politycznego oznacza swobodę tworzenia i działania wielu podmiotów politycznych, przede wszystkim partii, dążących do uzyskania wpływu na władzę w państwie oraz swobodę głoszenia różnych poglądów. I tu musimy sobie od razu wrzucić informację o tym, jakie mamy wolności, prawa oraz obowiązki obywatela. I tak, w rozdziale drugim na przykład mamy wolności i prawa, które dotyczą nie tylko mieszkańców Polski, ale też cudzoziemców, którzy pojawiają się na naszym terytorium. Polskie państwo gwarantuje również każdemu człowiekowi prawo do życia. Każdy ma także prawo do nietykalności i wolności osobistej. Konstytucja zapewnia ochronę małżeństwa, co jest rozumiane jako związek mężczyzny i kobiety oraz ochronę rodziny.
W Konstytucji również zapisano prawo do posiadania własności, dziedziczenia oraz nienaruszalności mienia oraz mieszkania. Obywatel ma prawo do prywatności, a to oznacza, że żadne władze publiczne nie mogą oficjalnie pozyskiwać, gromadzić, udostępniać informacji, które nie wchodzą nam w zakres demokratycznego państwa prawa. Wszystkim zapewniono też oczywiście prawo do wolności, sumienia i religii. To oznacza, że każdy z nas może mieć własną religię, ma prawo do jej uzewnętrzniania, czyli na przykład posiadania świątyń, czy też nauki religii w szkole. I tutaj takie pytanie pod rozmowę można byłoby wrzucić, czy aby na pewno każda religia w Polsce ma prawo nauki religii w szkole. I czy słowo religia jest nauką o religiach, czy o jednej religii. Ale to tak tylko pod rozwagę i pod rozmowę, ewentualnie pod filmem to wrzuciłem. Ale też musimy pamiętać, że jednocześnie obowiązuje w tym prawie do wolności sumienia i religii zakaz narzucania innym swojej religii czy zmuszania do praktyk religijnych. Tak też pod rozwagę i pod rozmowę mogę powrzucić. Obywatele Rzeczypospolitej mają też prawa polityczne, czyli możemy się gromadzić, możemy mieć różnego rodzaju zgromadzenia i na przykład uczestnictwa w niej, jeżeli są oczywiście one pokojowe. My jako obywatele powinniśmy wspierać partie polityczne, które są w jakiś sposób darzone przez nas sympatią, ale nie mogą być to na pewno żadne partie szerzące nazizm, faszyzm, komunizm. One są zakazane, podobnie jak ideologie i praktyki związane całkowicie z totalitaryzmem. Mamy prawo do ochrony zdrowia, do nauki. Oczywiście nauczanie jest bezpłatne, jest powszechne i jest publiczne. Mamy też prawo do skorzystania oczywiście z niepublicznych placówek, rzecz jasna. Oprócz tych praw, o których mówiłem przed chwileczką, szybciutko przechodzimy do obowiązków obywatela. I tak, mamy kilka obowiązków takich najważniejszych. Obowiązek wierności i troski o dobro narodu i społeczeństwa. Obowiązek przestrzegania prawa Rzeczypospolitej. Obowiązek ponoszenia ciężarów i świadczeń na rzecz państwa, czyli płacenia podatków. Obowiązek obrony ojczyzny oraz obowiązek dbania o stan środowiska naturalnego. Idziemy do pierwszego schematu, więc ja jeszcze zostaję w ukryciu, a będziemy sobie mówili o tym, jak wygląda system rządów w Polsce i w jaki sposób my jako ludzie decydujemy o tym, kto nami rządzi. My będziemy tutaj na dole, jako elektorat. My jako elektorat dokonujemy wyborów i te wybory są w trzech różnych kwestiach, jeżeli chodzi oczywiście o system rządów, czyli naczelne władze państwa. Dokonujemy wyboru senatorów, którzy wchodzą do Senatu, gdzie jest ich 100, posłów, którzy wchodzą do Sejmu, gdzie jest ich 460 oraz dokonujemy wyborów prezydenckich, czyli generalnie prezydenta wybieramy. I teraz tak, jak to wszystko wygląda? Następnie Sejm i Senat razem będą tworzyć Zgromadzenie Narodowe. Zgromadzenie Narodowe może uznać na przykład prezydenta do niezdolnego do sprawowania funkcji. Po to jest ono tutaj powoływane. Podobnie wtedy, jak przed Zgromadzeniem Narodowym prezydent przysięga na konstytucję, że będzie pełnić powiedzmy, formę, funkcję obrońcy konstytucji, no i będzie na nią przysięgał, że nie będzie miał prawa i takie tam. Zgromadzenie Narodowe również będzie mogło pociągnąć tego prezydenta później do odpowiedzialności, jeżeli to, na co przysięgał, nie zostało dotrzymane. Następnie idziemy sobie do Sejmu i tam partia, która wygrywa w wyborach, poprzez, powiedzmy, że dotknięcie czarodziejskiej różdżki prezydenckiej, będzie mogła dokonać wyboru rządu, czyli Rady Ministrów. To z Sejmu oni będą się wywodzić. I tutaj już kwestia zupełnie inna, czy mają większość, czy też mają mniejszość. Mają takie prawo i prezydent wybiera, oficjalnie desygnuje, to się tak ładnie nazywa, premiera. I później oczywiście premier dokonuje wyboru zgodnie ze swoim tokiem myślenia, racją stanu, tak powinno być oficjalnie, Rady Ministrów, czyli ministrów odpowiedzialnych za poszczególne elementy życia codziennego w Polsce, ale też i tego oczywiście prawnego. Następnie Sejm może również pociągnąć do odpowiedzialności konstytucyjnej Radę Ministrów. I tu będziemy mieli to, co mówiłem poprzednio, na przykład wotum nieufności. Dodatkowo Rada Ministrów będzie odpowiedzialna przed takim Sejmem i to jest tutaj rzecz dosyć istotna, ponieważ taka Rada Ministrów będzie musiała na przykład zdawać raporty co do swojej pracy, chociażby jakby budżetu państwa przed Sejmem. Sejm musi to później zatwierdzić, stąd tak niezbędna jest większość w parlamencie. Żeby nie było, że mnie tutaj z Wami nie ma, więc muszę się pojawić i pojawiam się mówiąc o tym, że artykuł 10 Konstytucji będzie mówił o trójpodziale władz, o monteskiuszowskim trójpodziale władzy, którą w Polsce będą pełnić przede wszystkim jako władzę ustawodawczą Sejm i Senat, władzę wykonawczą prezydent i Rada Ministrów, łącznie z premierem oczywiście, i władzę sądowniczą będą pełnić sądy oraz trybunały, o których w swoim czasie też będziemy musieli co nieco powiedzieć. I przechodzimy sobie do kompetencji poszczególnych władz. Na początek będzie władza ustawodawcza, a później władza wykonawcza. Znowu znikam, żeby nie było, że będę tutaj zabierał dużo miejsca, bo troszkę tych treści tutaj będzie, a do notatki, do czegokolwiek innego może Wam się to po prostu przydać. Więc do rzeczy. Jeżeli chodzi o kompetencje władzy ustawodawczej, tu jak mówiłem mamy Sejm i Senat i one przede wszystkim będą pełnić funkcję kontrolną wobec Rady Ministrów, o czym mówiłem przy schemacie. Oni będą również, mówię tutaj o senatorach oraz o posłach, wybierać ze swojego grona marszałków, którzy będą kierować pracami odpowiednio izby niższej, jaką jest Sejm, oraz izby wyższej, jaką jest Senat. Większość prac w parlamencie będzie odbywała się głównie w komisjach, czyli, i to jest fajne pojęcie i dosyć istotne, czyli takich organach powoływanych do konkretnego rozpatrywania oraz przygotowania spraw, które stanowią przedmiot prac izb. Czyli generalnie komisje powoływane są na czas oczywiście kadencji parlamentu i obie izby obradują osobno. Czyli generalnie Sejm i Senat nie są razem. Razem, jeżeli będą, to w kilku sytuacjach wtedy stanowią one Zgromadzenie Narodowe, o czym mówiłem też przy schemacie.
Obie izby będą obradować tak naprawdę osobno w tak zwanej permanencji, to znaczy, że są zawsze gotowe do zebrania na posiedzenie plenarne. Takie posiedzenie odbywa się z udziałem oficjalnie wszystkich posłów oraz wszystkich senatorów w odpowiedniej izbie i co jest istotne, nie zawsze to tak wychodzi. Podczas posiedzeń plenarnych wysłuchuje się przemówień jednej czy drugiej strony, czy na przykład partii rządzącej, czy partii opozycyjnych i tak dalej. I generalnie głosuje się nad ustawami oraz uchwałami. Jaką mamy różnicę między jednym a drugim? Ustawa jest aktem prawnym o charakterze bardzo ogólnym. Ona będzie powszechnie obowiązywać. Jest ona uchwalona przez parlament i musi być podpisana przez prezydenta. Uchwała to jest akt woli tak naprawdę ciała kolegialnego, jakim może być Sejm. Jego treścią może być zajęcie stanowiska w określonej sprawie. Jak na przykład było kwestia wojny na Ukrainie, no to mieliśmy uchwały, że popieramy na przykład Ukraińców, a nie ruskich. Władza wykonawcza i kompetencje. Tu musimy je podzielić na dwie części, dlatego będą to dwa osobne tak jakby slajdy finalnie się pojawiające. Kompetencje prezydenta Rzeczypospolitej. Wobec parlamentu ma możliwość skrócenia kadencji Sejmu w określonych sytuacjach, o których mówiłem przy okazji lekcji poprzedniej. Ma prawo inicjatywy ustawodawczej, czyli może tworzyć prawo, może oczywiście podpisać ustawę, może ją zawetować albo wysłać na przykład do Trybunału Konstytucyjnego. Kompetencje wobec Rady Ministrów. To, co mówiłem wcześniej. Desygnowanie premiera, czyli powołanie, a następnie powołanie na wniosek owego premiera ministrów. Dokonywanie zmian w składzie urzędującej Rady Ministrów, oczywiście na wniosek premiera. Kompetencje w stosunkach zewnętrznych. Reprezentuje nas jako państwo w roli najwyższego przedstawiciela, to on tak naprawdę ratyfikuje i wypowiada umowy międzynarodowe oraz mianuje, odwołuje przedstawicieli dyplomatycznych RP. I tak macie odpowiedź na pytanie, dlaczego ambasadorowie i konsulowie są tak często wymieniani. No, będą wymieniani, jak będzie zmiana prezydenta. On będzie ze swojego otoczenia dawał ludzi na takie wysokie stanowiska poza naszymi granicami. Kompetencje w dziedzinie bezpieczeństwa państwa, zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi, zarządzanie mobilizacji, wprowadzenie stanu wojennego lub wyjątkowego, oczywiście też uprzedzone różnymi restrykcjami. Wybrane kompetencje Rady Ministrów w dziedzinie ustawodawczej, zapewnienie wykonywania ustaw. I tutaj będzie kiedyś problem, jak wrócimy sobie do początków 2015-16 roku. Przygotowywanie własnych projektów ustaw, wydawanie rozporządzeń, prawo inicjatywy ustawodawczej, czyli też mogą tworzyć prawo. W odniesieniu do budżetu państwa, no to oni muszą uchwalić budżet państwa, to będzie przed Sejmem wszystko opisywane, kierowanie wykonywaniem budżetu oraz ochrona interesów Skarbu Państwa. W odniesieniu do administracji publicznej, koordynacja i kontrola organów administracji rządowej, nadzór nad administracją samorządową, a w dziedzinie bezpieczeństwa państwa zapewnienie bezpieczeństwa wewnętrznego, porządku publicznego, sprawowanie ogólnego kierownictwa w dziedzinie obronności kraju. Co do polityki zagranicznej, sprawowanie ogólnego kierownictwa w dziedzinie stosunków z innymi państwami i organizacjami międzynarodowymi, zawieranie, wypowiadanie umów międzynarodowych.
I w tym momencie wlatuje nam znikąd wojewoda, bo on jest przedstawicielem terenowym administracji rządowej w Polsce. To on odpowiada przed premierem za wykonywanie ustaw na terenie powierzonego mu województwa, a ponadto ma prawo do wydawania rozporządzeń porządkowych w sytuacjach określonych ustawą, jak na przykład zagrożenie zdrowia czy życia. Idziemy sobie do kolejnego schematu, który jest mocno, powiedzmy, że skomplikowany, ale postaram się to zrobić w taki sposób, żeby było to w miarę czytelne. Zacznijmy sobie od tego, co mówiłem wcześniej, bo mówiłem o inicjatywie ustawodawczej, czyli o możliwości tworzenia prawa, a dokładniej to wrzucenia ustawy pod rozwagę w Sejmie, a później przejście całej ustawy procesem legislacyjnym, bo tak się on właśnie nazywa. Tryb legislacyjny albo tryb ustawodawczy. Inicjatywę ustawodawczą, z tego co już wiemy, ma na pewno prezydent oraz Rada Ministrów, bo od tego sobie zaczęliśmy przy okazji poprzednich paru minut naszą lekcję. Następnie będzie to grupa posłów, a dokładniej to 15 posłów albo jako komisja sejmowa. Kolejnym będzie Senat jako twór, jako izba w całości oraz my jako obywatele, a dokładniej to grupa 100 tysięcy obywateli, czyli podpisy 100 tysięcy osób, które mają moc inicjatywy ustawodawczej. Następnie będzie ta ustawa trafiała do Sejmu. I tu są trzy czytania projektu ustawy. Pierwsze czytanie może skończyć się tym, że będzie odrzucone w całości albo skierowane do komisji w celu jakichś poprawek. Później w drugim czytaniu również może być odrzucone i kiedy już na przykład przechodzi przez Sejm, jest tam uchwalone, trafia ono do Senatu. Senat może zrobić właściwie kilka kroków. Po pierwsze, może to zawetować, wtedy będzie musiało wrócić do Sejmu. Po drugie, kiedy wprowadzi swoje poprawki, znowu to musi wrócić do Sejmu i Sejm może na przykład odrzucić weto Senatu, co miało miejsce w tej kadencji na rok 23, oczywiście kończącej się kadencji Sejmu kilka razy, gdzie będzie to musiała być większość bezwzględna. Następnie będziemy mieli ewentualne podpisanie się pod tym, co było uchwalone w Sejmie, a następnie bez poprawek przechodzi to do prezydenta. I tutaj w tym momencie, kiedy będziemy mówili sobie o pewnym wecie, które może nastąpić w Sejmie, no to wówczas już do Senatu taka ustawa wracać nie będzie, ona wędruje na biurko prezydenta. W skrócie, prezydent może, już mówiłem też wcześniej, wysłać tą ustawę do Trybunału Konstytucyjnego, może ją podpisać, może ją zawetować. W Sejmie może nastąpić przełamanie weta i w tym momencie ustawa wchodzi w życie. Ale to jest bardzo ciężkie w polskim parlamencie. Jeszcze tak się chyba nigdy nie udało. Albo czegoś nie wiem. W każdym razie, jeżeli nie da się tego weta w Sejmie przełamać, to ustawa po prostu odpada w czeluściach, powiedzmy, że trybu legislacyjnego. Następnie prezydent może też oczywiście ją podpisać i w tym momencie ona wędruje, ta ustawa, do Dziennika Ustaw Rzeczypospolitej, gdzie będzie publikowana. Wracamy na chwilkę do Trybunału Konstytucyjnego, bo w tym momencie, kiedy Trybunał uzna, że ustawa jest niezgodna z konstytucją, to nie wchodzi w życie i Wędruje do śmietnika. Ale jeżeli uzna, że jest zgodna, no to wtedy znowu wraca ona do prezydenta, on ją podpisuje i mamy znowu publikację w dzienniku ustaw. Pojawiam się, żeby nie było, że mnie tutaj nie ma, że jestem tylko i wyłącznie lektorem, ale zaraz znowu zniknę, ponieważ idziemy sobie do władzy sądowniczej i do tego, jak te sądy są rozbite. Powiedzmy, że po naszym takim, powiedzmy, że poletku prawnym. Na pewno mamy dwa trybunały. Trybunał Konstytucyjny, który sprawdza, czy ustawa jest zgodna z konstytucją. Można to zrobić po uchwaleniu albo przed. Są różne tryby. Drugim to jest Trybunał Stanu, który będzie w tym momencie decydował o tym, jak będzie specjalnie powołany, bo on w odróżnieniu od konstytucyjnego nie ma swojej stałej siedziby i jest powoływany tylko w momencie, kiedy chcemy któregoś z polityków, aktywnych polityków, postawić przed tym trybunałem, gdyż łamał prawo. Prawo, które miałby on tak naprawdę nie tylko respektować, szanować, ale i reprezentować. Ale dobra, idziemy sobie do schematu. Zacznijmy sobie od organów orzekających. Mówiłem o trybunałach, no to te sobie możemy gdzieś tutaj, powiedzmy, że bokiem rzucić. Mamy jeszcze pozasądowe organy orzekające i tu będziemy mieli takie państwowe, na przykład izby, które będą izbami morskimi i tak dalej, oraz społeczne, które są nazwane sądami polubownymi, które można w jakiś sposób sobie ogarnąć. Ale nas interesuje tutaj w tym schemacie sądownictwo. Będziemy mieli przede wszystkim Sąd Najwyższy oraz Naczelny Sąd Administracyjny. Naczelny Sąd Administracyjny jest najwyższą instancją, bo jest zasada instancyjności w polskim prawie, że możemy się odwoływać od decyzji niższej instancji, idąc do wyższej. I Naczelny Sąd Administracyjny, czyli NSA, jest jakby wyższą instancją wobec wojewódzkich sądów administracyjnych. Dodatkowo wracamy sobie na drugą część, do Sądu Najwyższego i tu będziemy mieli dwa rodzaje. Będziemy mieli sądy wojskowe oraz sądy powszechne. Wojskowe będą miały przede wszystkim pierwszą instancję jako wojskowe sądy garnizonowe i odwoławczą jako wojskowe sądy okręgowe. W tych powszechnych będziemy mieli trzy instancje. Pierwszą instancją jest sąd rejonowy i jeżeli tutaj możemy się odwołać do wyższego, to do okręgowego, ale jeżeli jest to sprawa karna o wyższej randze, to ona może wylądować od razu w okręgowym i wówczas będziemy mieli wyższą instancję w sądach apelacyjnych. Tak to wygląda. I może jeszcze dojść do kasacji w Sądzie Najwyższym, ale o tym tu mówić absolutnie nie będziemy. Na pewno należy pamiętać o tym, że w polskim państwie obowiązują tak naprawdę dwie takie dosyć istotne zasady. Zasady, które będą mówiły o tym, że na przykład występuje coś takiego jak zasada niezawisłości sędziów, czyli oni nie mogą być tak naprawdę odpowiedzialni przed kimś, tylko odpowiedzialni są przed polskim prawem, przed konstytucją, bo w jej imieniu będą później orzekać. No ale niestety u nas zaburzenie nastąpiło dosyć duże tego, co na początku mówiłem, czyli monteskiuszowskiego trójpodziału władzy I niestety te sądy nie we wszystkich punktach będą tutaj zgadzać się z polską konstytucją, ponieważ ona była bardzo często, powiedzmy, że lekko naciągana, bądź czasami nawet bardziej. No i niestety nawet i z tego co wiem, to na uczelniach bywa różnie, że jeden na przykład doktor mówi o jednej części, powiedzmy o konstytucji, a jakiś profesor mówi o tej drugim nurcie prawnym, które stworzyła partia rządząca. Także ja tutaj nie czuję się kompetentny, oceniając właściwie to, czy to jest dobre, czy to jest złe. Ja jestem tylko historykiem, a do tego są odpowiednio adwokaci, a dokładniej to konstytucjonaliści, którzy się tym będą zajmowali. Jeżeli pójdziecie na prawo, to na pewno o tym się dowiecie. A ja na tym kończę lekcję, także dziękuję i do widzenia.